Well, prior to MonaVie, Sai and I tell people we weren't poor, we were poor.
Przed MonaVie, Sai i ja opowiadamy ludziom, że nie byliśmy tylko spłukani, ale byliśmy zrujnowani, na nic nie mogliśmy sobie
We couldn't afford the extra OMVR.
You know what?
pozwolić.
They call me Tuna Supreme because for a while all we can have was tuna.
Wtedy nazywali mnie królową tuńczyków, ponieważ przez długi czas wszystko, na co mogliśmy sobie pozwolić, to był tuńczyk.
And you might say, you know what, tuna fish is not that bad, Mike.
Ludzie mówią, tuńczyk to nie jest tak źle, ale po ponad 2 lata, jak jesz tylko tuńczyki, to powiem ci, że to jest żałosne.
But once you eat it for more than 2 years straight, every single day, I mean, tuna fish becomes pretty pathetic.
We would go to dumpsters and pick up garbage, pick up things people would leave behind, chairs and electronics, things that people would throw away.
Chodziliśmy po śmietnikach, żeby zbierać śmieci. To, co ludzie zostawiali, co miało się jakąkolwiek wartość, zbieraliśmy po śmietnikach i sprzedawaliśmy je w sklepie ze starzyzną.
And we would go and sell them in the swap shop. I remember my son, he would have his side where he would sell his toys and it put food on the table.
Zdecydowaliśmy sprzedać wszystkie rzeczy, które mieliśmy.
We would make some money to put food on the table. That was good.
A żeby pozwolić sobie, żeby położyć, żeby dać pieniądze na stół na jedzenie,
But you know what? I didn't want my son to see that. I wanted my son to have a better life.
You know that this is one of the actual dumpsters where we would come to.
musieliśmy sprzedać rzeczy, które mieliśmy. To jest jeden ze śmietników, do którego przychodziliśmy i gdzie zbieraliśmy po prostu śmieci.
And you know what? Thinking back, I would have never thought in a million years that we would actually be in a position where we are right now, telling our story.
Nie myślelibyśmy wtedy, nie pomyślelibyśmy nigdy, że tego typu rzeczy się staną dla mnie.
And it just goes to prove to you that anybody can do this business.
Każdy, jeśli my mogliśmy to zrobić, każdy może to zrobić.
Growing up, my dad passed away when I was a year old. So my mom was my mom and my dad.
Mój tato odszedł wcześnie, więc moja mama była moim tatą i moją mamą.
And I consider myself the biggest mom's boy on planet Earth. My mom has always dreamed of owning her own home.
Ona zawsze mieliśmy marzenie o tym, żeby mieć swój dom.
One of my dreams has always been to fulfill that dream of hers. And with MonaVie, I fulfilled that dream of mine and my mom's.
I nie byliśmy w stanie na początku sobie na to pozwolić, ale ja z przychodu z MonaVie kupiłem dla mamy dom z basenem, z piękną grządką, z pięknym ogródkiem.
I bought her a house. She's got a beautiful two-story home with a swimming pool. She's got her backyard where she goes every day. She plants her own tomatoes. She's got a mango tree, avocado tree.
Ona hoduje tam ziemniaki, awokado i inne egzotyczne owoce, drzewka owocowe.
And I mean, that kind of joy that brings to my heart cannot be bought. I mean, it's more gratifying to me to see that than to see all the money that we're accumulating in the bank with this opportunity.
Po prostu tego typu rzeczy, tego typu szczęścia nie da się kupić. To jest tak wielka radość. Po prostu nie da się tego przyrównać do pieniędzy.
It really, really brings to me that sense of a more meaningful life.
Ta radość, która pochodzi, że mogłem mieć tego typu rzeczy zrobić dla mojej mamy.
Something that's really, really made a difference with us is how much quality time we've been able to spend with each other, with our family, our son, mom, dad.
To, co jest ważne, to to, ile czasu możemy spędzać ze swoją rodziną, z naszymi dziećmi, z mamą, z tatą.
I mean, it's been a blessing for us in many ways, more than one.
To jest błogosławieństwo dla nas. Na wiele różnych sposobów.
It's just changed our life completely.
Wiele, wiele różnych sposobów. To jest niesamowite. Nasze życie całkowicie się zmieniło.
Actually, my dad passed away a year and a half.
Mój tato odszedł 1,5 roku temu.
That's tough for me to speak about. And my mom and dad were building this business before he passed away.
Ciężko mi o tym rozmawiać. I ja po prostu budowałem ten biznes, zanim tato odszedł.
So that gave my mom no stress.
I to pozwoliło mieć mojej mamie zero stresu, ponieważ mogła sobie pozwolić na nie pracować, na to, żeby
She didn't have to work and just spend that quality time. Things that you can't buy, that's priceless.
Something that we enjoy is now like being able to go to a nice restaurant.
nie musieć mieć pracy.
I remember we would never, ever go out and eat at a nice fancy place just because we couldn't afford it.
To, co teraz po prostu możemy sobie teraz pozwolić na to, żeby chodzić po ekskluzywnych restauracjach, kiedy wcześniej tylko oglądaliśmy, jak inni ludzie jedzą ekskluzywne posiłki, piją wino i mają po prostu fajny czas.
And we would love just being able to drive by and see the people there, drinking their wine or, and it just looks great.
Wcześniej tylko obserwowaliśmy tych ludzi, teraz możemy sobie na to pozwolić.
And to be able to be a part of that.
Moje maleństwo.
My baby. This is Mike and Saeed.
Tu Mike i Sai, jesteśmy na South Beach, jest weekend pamięci, jest tutaj niesamowicie idealne miejsce, dużo ludzi tutaj jest, pokazujemy produkt.
We're here in South Beach. It's Memorial Day weekend. It is wild. Perfect place to show off the juice. People are walking by.
Ludzie przechodzą i patrzą i jeden człowiek mówi, słuchaj, MonaVie, network marketing, a ja mówię, absolutnie tak, cóż mogło być wspanialszego.
Somebody just walked by. Saw my car and said, MonaVie, network marketing. I say, absolutely right. Today, my son is making amazing music, and had it not been because we put that aside for a little bit and went and secured our future, we were able to build a beautiful music studio.
Dzisiaj mój syn może tworzyć wspaniałą muzykę, ale nie mógł przez okres czasu, ponieważ nie stać nas było na to. A teraz zabezpieczyliśmy naszą przyszłość, przyszłość naszej rodziny i on może realizować swoją pasję, tworzy piękną muzykę.
Just yesterday, we had the joy to watch our son compete against 25 of the top 500 competitors, and our son won first place.
Wczoraj mogliśmy mieć tak dużą radość obserwując naszego syna, kiedy on po prostu miał konkurs z 25 najlepszymi DJ-ami i wygrał to.
You know what? I thank God that we did this, because now we're able to secure his future.
Dziękuję Bogu za tą szansę i za to, co się stało. Mamy teraz bezpieczeństwo, mamy przyszłość, mamy dzieci, możemy z nimi spędzać czas.
If you have kids and you're involved with them, make them the reason why you're going to do this. Do not make them an excuse why not to do this.
Nie używaj swoich dzieci jako wymówkę, żeby nie robić tego biznesu.
They deserve more out of life, and they're only going to believe that they can achieve more in life if they see you achieve more out of life.
Użyj ich jako powód do tego, żeby zrobić ten biznes. Jedyny sposób, w jaki oni mogą mieć sukces, to jak będą obserwować was, że wy produkujecie i osiągacie sukces.
When we started, we were extremely fired up. They called me ignorance on fire. I was just willing to do whatever it took.
Na początku, jak zacząłem, byłem tak na to napalony, a nie bałem się pracy, byłem gotowy zrobić wszystko, co potrzeba.
I wasn't afraid of the work. And I remember when I got out there initially, talking to all my loved ones, all my friends and neighbors, and we were just the butt of the joke.
Kiedy wyszedłem z tym do swoich znajomych, przyjaciół, oni mnie wyśmiali, powiedzieli, że to jest dowcip.
We didn't let that affect us.
Ale nie pozwoliliśmy, żeby to nas dotknęło.
We decided to do this.
My byliśmy skupieni, szliśmy do przodu, postanowiliśmy, mieliśmy swoje postanowienia i szliśmy naprzód.
We committed to do the work, and we pressed forward. We attached ourselves to people who were like-minded in the business, people who were motivated, people who were passionate.
I szukaliśmy ludzi, którzy szukają czegoś dla siebie, którzy mają pasję, którzy chcą coś zrobić dla swojego życia.
And it's something that you're going to deal with when building this business. And it's something that you cannot allow people to affect you.
I znaleźliśmy takich ludzi. I nie możesz pozwolić, żeby inni ludzie mówili, co ty masz robić.
Nobody would come to our house for tasting parties when we started.
A na początku, kiedy zaprosiliśmy ludzi, nikt nie przyszedł do naszego domu.
We bought this house. Last tasting party we had here, we had about 120 people.
Dzisiaj kupiliśmy ten piękny dom. W ostatnim tygodniu mieliśmy na domowym spotkaniu 120 osób.
I was like, my God, man, we couldn't get one person to come 4 or 5 years ago, and now the house is not big enough.
I mimo, że to jest duży dom, to nie mogliśmy tych ludzi pomieścić. 4-5 lat temu po prostu nikt nie przyszedł, nikt nie chciał przyjść.
All those people that were making fun of us back then are looking at us now, and they are now a part of our business.
A dzisiaj ludzie, którzy śmiali się z nas na samym początku, a obserwują nas teraz, przychodzą do nas i wchodzą do nas do biznesu i wiedzą, że to może się zdarzyć tak samo dla nich, że to się stanie dla nich tak, jak stało się dla nas.
So it's just a matter of you making it happen before they believe, and then they'll want to achieve the same thing you did. Come on, baby, go diamond.
No dalej, zostań diamentem!